Hej wszystkim, z tej strony Foxburrow i witam po dość długiej przerwie. I cóż, no nie było mnie, to mnie nie było i po co roztrząsać? Poza tym raczej nigdy nie byłam specjalnie regularna. Ale dość o tym, bo od jakiegoś czasu śledzę sobie informacje na temat nowej gry z uniwersum Jak wytresować smoka, czyli How to Train Your Dragon The Journey. Było to dość trudne, biorąc pod uwagę, że znalazłam informacje tylko i wyłącznie w języku chińskim, a te szczątkowe, które pojawiły się po angielsku, to kopiuj wklej z Google Tłumacza. Ale powiem wam, co wiem, pokażę, co udało mi się znaleźć i cóż, mam nadzieję, że gra wam się spodoba. Gra How to Train Your Dragon The Journey jest autoryzowana przez Universal Pictures i jej spółkę zależną, czyli DreamWorks Animation. Deweloperem gry jest Tomorrowland i nigdy o nim nie słyszałam, ale najprawdopodobniej jest to jakiś azjatycki czy też chiński deweloper, więc akurat tutaj nie ma nic w tym dziwnego. The Journey to według Google Tłumacza symulacyjno-biznesowa gra mobilna o hodowli smoków. Akcja gry toczy się na Berk, a my jako gracze musimy rekrutować, oswajać, hodować i rozmnażać smoki o bogatej osobowości oraz budować różne budynki, aby uczynić wyspę Berk bardziej zamożną. Jednocześnie opis gry sugeruje, że musimy uważać na tajemnicze siły zła. Cokolwiek by to nie było, bo więcej informacji na ten temat niestety nie znalazłam. Gra dodaje także bogate elementy strategii i rozwoju, a oryginalna rozgrywka polegająca na hodowli smoków pozwala na nieograniczone możliwości. Jeśli w grze zdobędziesz smoki tego samego typu i różnej płci, możesz produkować smocze jaja i wykluwać je. Piskle odziedziczy wtedy pasywne umiejętności swoich rodziców, a dzięki unikalnemu treningowi i hodowli dzikich smoków możemy wyhodować naprawdę wyjątkowe osobniki. Gra podobno jest już dostępna w przedsprzedaży na urządzenia z Androidem, ale nie cieszcie się, bo niestety nadal nie została przetłumaczona na chociażby angielski, a o polskim już nie wspominając. W opisie jak zawsze zostawię Wam wszystkie źródła i linki do oficjalnej stronki. A skoro formalności mamy już za sobą, to przejdźmy do filmików z rozgrywki. Sam styl jest dość uroczy, o ile ktoś nie ma problemu z amino i mango, i mnie się on nawet podoba, ale niestety tylko u smoków. Mechaniki, jakich używa gra, są mega podobne do tych w Rise of Berk czy też Titan Uprising. Walka jest turn-based, a więc walczymy turami, a przynajmniej tak mi się wydaje. Na dole ekranu znajdują się umiejętności, które możemy wykorzystać w walce i jest to dokładnie to samo, co mamy w Rise of Berk.
W grze pojawia się również mechanika czegoś, co mi wygląda na oswajanie, które z kolei jest bardzo podobne do tego w Wild Skies. Wybieramy odpowiedni itemek, który dany smok lubi, klikamy kółka na ekranie w odpowiednim momencie i smok uznaje, że w sumie to jesteśmy koks i chce z nami pójść. Jak widać na załączonym wideo, czasem potrzeba więcej niż jednej rzeczy, aby zadowolić danego smoka. Według mnie minigierka na oswajanie jest zdecydowanie zbyt długa i zbyt wkurzająca, żeby istniała w grze w takiej formie i pewnie im dalej w las, tym będzie trudniejsza. W grze istnieją również walki z bossami, które mają tę samą mechanikę co reszta walk, a więc jest to rozgrywka turowa. A przynajmniej tak mi się wydaje. Edytować można całą naszą drużynę, podobnie jak ma to miejsce w Rise of Berk. Wyspę Berk możemy rozbudowywać i ulepszać, a do budowy potrzebne są różnego rodzaju surowce i zasoby, jak chociażby widoczne na wideo drewno, ale możemy też zauważyć, że w grze znajdują się też inne zasoby czy rodzaje walut. Wygląda też na to, że grzędy dla smoków można ustawiać jedna na drugiej, więc zawalenie całej wyspy, jak ma to miejsce w Rise of Berk smokami, powinno być o wiele trudniejsze do osiągnięcia. Sama gra ma być grą mobilną i jak na razie przynajmniej jest dostępna tylko i wyłącznie na Androida. I muszę przyznać, że nie do końca wiem, co o tym myśleć, bo niby fajnie, że powstaje jakaś nowa gra i coś dzieje się w tym uniwersum, ale z drugiej strony mamy już inne gry, które polegają na tym samym. Ale to by było na tyle, jeżeli chodzi o wszystkie informacje, do jakich udało mi się dokopać. Dajcie znać, co sądzicie o tej grze i do zobaczenia w następnym odcinku.